Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiejsze nagranie rozpoczyna bardzo dobry cykl, wyczekiwany przeze mnie cykl, który chcę Wam dać pod tytułem Świadomość Źródła. Nasze dzisiejsze spotkanie jest prologiem tego kolejnego cyklu, który dam na moim kanale. Kanale dla osób, które budzą się do rzeczywistości duchowej, w tym sensie, że do rzeczywistości czegoś, czego wcześniej nie zdawały sobie sprawy. Żyjąc tutaj doskonale wiemy, na czym polega rzeczywistość nieduchowa, materialna, fizyczna, cielesna, mentalna, emocjonalna, uczuciowa. Świetnie zdajemy sobie z tego sprawę i doskonale rozumiemy zasady, jakie są w tej fizyce rzeczywistości, czym kieruje się materia, jakie są jej prawa. A ci z nas, którzy wchodzą do tak zwanej rzeczywistości duchowej, przekraczają granice materii, przekraczają granice praw fizycznych znanych temu światu. Wychodzą poza nie i pytają, co jest dalej, co jest głębiej. To wszystko już znam, to wszystko już poznałam. Co jeszcze mogę odkryć? Będąc tu, na ziemi, w ciele, co mogę jeszcze odkryć? Czy są obszary nieznane mi, obszary, które są do odkrycia mimo tego, że jestem ubrana w materialne ciało, podlegające tej fizyce i temu stworzeniu tu na ziemi? Prolog oznacza wstęp, ale bardzo specyficzny wstęp. Wstęp, który zapowiada to, co wydarzy się w całej książce, w całej opowieści, w całej historii, w całym cyklu, który chcę Wam dać. Cyklu pod tytułem Świadomość Źródła.
Mogłoby się wydawać, że będzie to cykl kulminacyjny i wprawdzie taki jest. Świadomość źródła. Świadomość tego, że jest w tobie wyższa inteligencja, wyższa obecność, obecność Boga w tobie, obecność Twego Boga, Twojej boskości, która wszystko stwarza w Twoim życiu, wszystko Ci daje i za wszystko odpowiada. Świadomość źródła to bardzo głęboka chęć odkrycia, co ma tak potężną moc tworzenia wszystkiego. To moment, kiedy widzisz, że tworzenie za pomocą aspektu ludzkiego, ograniczonego tylko do tego miejsca, tych okoliczności i tej fizyki i tych praw tego świata jest po pierwsze ograniczone, ale po drugie nietrwałe, zmienne. I jakże to cudowne, bo gdyby było stałe, gdyby ta kreacja była stała i niezmienna, uff, po pierwsze <laughs> było bardzo, bardzo, bardzo nudno. Po drugie byłoby to zapewne bardzo depresyjne, a po trzecie nie dawałoby pragnienia odkrycia, gdzie jest stałość i niezmienność, skoro tu wszystko non-stop się zmienia. Dochodzisz do momentu, że zaczynasz zauważać coraz wyraźniej istotę snu o czasie. Coraz wyraźniej dostrzegasz, że w zasadzie sen, który przytrafia ci się w nocy i sen, który śnisz w dzień, niewiele się różnią. Hmm. Tak jak w śnie w nocy jesteś przedmiotem, który śni.
A jedyne, co powoduje, że myślisz, że to ten przedmiot śni, to to, że widzisz cały sen z perspektywy tego przedmiotu, tego uformowanego przedmiotu, z którego sen wypływa. Czy ty go tworzysz, ten sen? W pewnym sensie tak, poprzez swoje nieuświadomione bądź uświadomione pragnienia. Czy ty potrafisz stworzyć ten sen? Nie. Nie wiesz, jak to się dzieje. Nie wiesz, w jaki sposób dochodzi do materializacji snu w nocy i oglądania tych historii siebie w innych wymiarach, w innych okolicznościach. Czasem kompletnie oddzielonych, oddalonych od rzeczywistości tego świata, a czasem niemalże identycznych jak rzeczywistość tego świata. Odnajdujesz tam pewne aspekty siebie w tym śnie nocnym, ale z drugiej strony, kiedy budzisz się rano, ten sen pryska, rozpada się. Czasem przez chwilkę go jeszcze nosisz, czasem przez dłuższą chwilkę, a czasem ten sen był tak z jakiegoś powodu ważny, że nosisz go w swojej pamięci przez długi czas, może nawet zawsze. W poszukiwaniu odpowiedzi, czym jestem, czym naprawdę jestem, każdy z nas dochodzi do takiego momentu, że zupełnie szczerze trzeba sobie powiedzieć. Bez lęku, tylko po prostu szczerze powiedzieć, że w zasadzie zaciera mi się różnica pomiędzy snem nocnym a snem dziennym. W zasadzie <laughs> różnica polega tylko na ilości zmysłów, które docierają do mnie. W śnie nocnym jest jakby mniej odczuć zmysłowych, chociaż czasem przyznaję, że sen jest bardzo, bardzo, bardzo realny, ten nocny. A z kolei czasem zdarzenia w trakcie tak zwanego dnia są z kolei bardzo, bardzo, bardzo nierealne.
Dochodzimy do takiego momentu, gdzie nie ma przeszkody, żeby sobie szczerze powiedzieć, że hmm, zaciera się gdzieś różnica, którą jeszcze niedawno bardzo wyraźnie w sobie odczuwałem. I w zasadzie to nie wiem, czy sen nocny czymkolwiek różni się od snu dziennego. Poza ilością odczuć zmysłowych, wymiarów, które dochodzą, zapachów, dotyku. Pewne aspekty czuciowe, które nie funkcjonują w śnie nocnym. I tak jak nie wiesz, jak tworzysz sen nocny, tak doskonale zdajesz sobie z tego sprawę, że nie wiesz, jak tworzysz dzień i dzienne sny. Nie wiesz, jak one się wydarzają. Owszem, w pewnym sensie wiesz, że to, co wyświetla się w śnie dziennym, ma związek z twoimi pragnieniami, tymi uświadomionymi i tymi nieuświadomionymi, twoimi lękami, bojaźniami, chęciami, pragnieniami, marzeniami, błaganiami, walkami, przeciwnościami. Tak, w pewnym sensie tak. Sen, który odbija się w trakcie dnia, jest odbiciem tego, co się w tobie dzieje. Lustro, które wyświetla sny dzienne, przechodzi przez filtr twoich pragnień, twoich marzeń, twoich lęków, twoich strachów, twoich paradygmatów i przekonań i zniekształca obraz. W pewien sposób zniekształca w ten sposób, że <laughs> są one odbiciem części ciebie, tego, co nosisz w sobie.
Świadomość źródła, którą będziemy teraz studiować przez najbliższe miesiące, to świadomość tego, że jest potężna, ogromna, niezwykle inteligentna obecność we mnie i w każdym. Mój Bóg, którego twórczość, którego światło tworzy to wszystko. I być może ja, chcący tutaj rządzić, chcący nakładać swoje pragnienia, swoje marzenia, swoje pasje, swoje lęki, swoje obawy, być może ja, gdybym zdjął te filtry z obiektywu, z lustra, gdybym po prostu zdjął te filtry, czyli oddał je wszystkie, być może mój sen wyświetli coś całkowicie innego, tak kompletnie innego, że nie mam nawet pojęcia, co to może być. Albowiem dotychczas mój sen wyświetlał tylko moje ludzkie pragnienia, moje ludzkie paradygmaty, moje ludzkie lęki, moje ludzkie obawy, moją ludzką śmiertelność. Mój sen to ograniczony sen w czasie. W cyklu Świadomość Źródła przejdziemy przez różne części Ciebie, mnie, każdego z nas tutaj. <clears throat> Przejdziemy przez te części i będziemy oddawać, oddawać, oddawać i oddawać i zdejmować z siebie te filtry, te szaty, te warstwy cebuli, te filtry na obiektywie, te zniekształcenia odbicia lustra, zniekształcenia odbicia światła, źródła Twego Boga. Do zobaczenia, przyjaciele, w pierwszej części Świadomości Źródła. Dziękuję za spotkanie. Do następnego razu. Kalishua.